Praktyczne zastosowanie dla wody alkalicznej i kwasowej. Jesteś tutaj. Start. Bez kategorii. Praktyczne zastosowanie dla wody alkalicznej i kwasowej. Zastosowanie jonizowanej wody alkalicznej. Warto wiedzieć, że wody uzyskiwane w jonizatorze mają praktyczne i skuteczne zastosowanie w wielu sytuacjach naszego życia. Oto kilka zastosowań. Wysoko zjonizowana woda alkaliczna, pH 11,0+. Wysoko zjonizowana woda alkaliczna pozwala na zachowanie higieny w życiu codziennym dzięki silnym właściwościom oczyszczającym. Przygotowywanie posiłków, do mycia warzyw i owoców. Czyszczenie, do czyszczenia desek do krojenia, nadaje się do czyszczenia tłuszczu i uporczywych zabrudzeń otworów wentylacyjnych, jak również ogólnie do czyszczenia kuchni. Usuwanie plam. Unikalna moc wchłaniania pozwala na łatwe usuwanie plam po kawie, sosie sojowym i tłuszczu. Świetnie nadaje się także do usuwania uporczywych zabrudzeń toalety. Naczynia. Pozwala na stosowanie mniejszej ilości detergentów do ręcznego mycia naczyń. Można zmniejszyć rachunki za wodę, ponieważ do mycia z detergentem i płukania naczyń wystarczy zaledwie 1/3 lub 1/4 zwykłej ilości wody. pH wody 8,0 10,0. Właściwości absorbujące, rozpuszczające i przewodzące ciepło. Picie. Należy pić 2 szklanki jonizowanej wody alkalicznej rano na czczo. Ważne jest, aby do diety włączyć warzywa. Jedzenie dużej ilości kwasowej żywności, takiej jak żółtka jajek, biały ryż, kurczak, wieprzowina i wołowina może być elementem diety. Picie jonizowanej wody alkalicznej jest równie ważne, ponieważ pozwala na zrównoważenie działania kwasowego i zasadowego żywności. Przygotowywanie posiłków. Do mycia warzyw i ryb można poprawić smak brokułów, cebuli itp. Poprzez gotowanie ich w jonizowanej wodzie alkalicznej. Pozwala na stosowanie mniejszej ilości przypraw i soli w diecie. Ryż. Jonizowaną wodę alkaliczną można stosować do mycia i gotowania ryżu. W ten sposób otrzymamy pyszny i puszysty ryż. Herbata. Smak i aromat są dla wielu ludzi niezwykle ważne. Jonizowana woda alkaliczna poprawia kolor, smak i aromat. Nawet stosując mniejszą ilość herbaty można w dalszym ciągu uzyskiwać pełny i bogaty smak. Zastosowanie wody kwasowej. pH wody 4,0 6,0. Mycie twarzy. Właściwości ściągające wody kwasowej są skuteczne w tonizacji i ujędrnianiu skóry. Należy zwilżyć skórę wodą i zostawić do wyschnięcia. Woda ta jest także idealna jako tonik po goleniu. Pielęgnacja włosów. Wody kwasowej można używać do płukania włosów po myciu szamponem. Dzięki niej włosy mniej się plączą i uzyskują piękny połysk. Można ją także przechowywać w butelce ze spryskiwaczem i pryskać włosy oraz twarz kiedykolwiek i gdziekolwiek chcemy.
Woda do kąpieli. Dodanie wody kwasowej do wody do kąpieli sprawia, że na wannie nie osadza się osad. Kąpiel w wodzie kwasowej daje poczucie komfortu i ciepła. Zwierzęta. Aby sierść naszego pupila była miękka i błyszcząca, można ją spryskać wodą kwasową, a następnie wyczesać. Taka woda świetnie nadaje się także do strzyżenia zwierząt. Cykl płukania. Namoczenie prania w wodzie kwasowej przed wirowaniem sprawi, że ubrania będą bardziej miękkie. Gotowanie roślin strączkowych. Różne rodzaje roślin strączkowych, takich jak fasola i groszek, ugotują się perfekcyjnie. Należy tylko uważać, aby ich nie rozgotować. Woda kwasowa przyspiesza czas gotowania, pozwala w ten sposób zaoszczędzić energię. Potrawy smażone. Potrawy smażone są smaczne i chrupiące. Mrożenie żywności. Żywność taka jak ryby lub krewetki zachowają swój smak po rozmrożeniu, jeśli przed zamrożeniem spryskamy je wodą kwasową. Plamy. Aby usunąć plamy, zabrudzenia i tłuszcz, wystarczy namoczyć je w wodzie na 24 godziny. Naczynia. Naczynia i szkło są nieskazitelnie czyste. Polerowanie. Nadaje się do polerowania luster, okularów, przedmiotów szklanych i okien na wysoki połysk. Sprzątanie domu. Pozwala usunąć brud z podłóg drewnianych, z płytek ceramicznych itp. Bez zostawiania lepkiej warstwy. 5 komentarzy. Facebook udostępnij. Powiązane wpisy. Czy sok z cytryny pomaga w leczeniu dny moczanowej? 28 stycznia 2016. Zapalenie stawów podagra, artretyzm. 20 września 2015. Woda alkaliczna, naturalny płyn izotoniczny po wysiłku fizycznym. 14 sierpnia 2015. Niezwykłe właściwości wody alkalicznej. 7 lipca 2015. Woda alkaliczna srebrna, czyli srebro koloidalne. 23 marca 2015. Woda kwaśna martwa. 23 marca 2015.